To jest Hot szesnaście Challenge i choć jestem w muzyce zerem, to nie ma za wielu raperów kobiet, więc możesz usłyszeć o mnie. Bo zna mnie paru ziomeczków, jak rapowałam fancy o zmierzchu i choć wiem, że jestem odtwórcą tylko i piszę teksty wybiórczo, kiedy i jak nie najdzie ochota, ale nie ta dzielnica, no co ty. Dzielnice przecież nie chodzą, a ja nie wstaję już lewą nogą, tylko siedzę na dupie w Szczecinie i czekam, aż to wszystko minie. I wrócę szczęśliwie do Wawy, do znajomych, przyjaciół, lekarzy, pozdrawiam. A teraz bardzo serdecznie chciałabym podziękować za nominację Gri, którą nominował Obi, którego nominował F A M, którego nominował Ketchup X X L, którego nominował pan Taco Hemingway, którego nominował Solar. A moje nominacje to Gosiaczek Sensei Kofit Ignaś, Piotruś Kozłowski, no i dorzucam jeszcze w umową cegiełkę, nominuję Pawła Kukiełkę. Dzięki.
Gituwa!